Siema, gramy w Minecraft, gramy dzisiaj Forgottenem i idziemy zdobyć oczywiście standardowo Tainted postać, bo czemuż by nie? Tainted postacie są najprzyjemniejszymi, fajną klątwę, najprzyjemniejszymi postaciami na świecie. Później nimi będziemy grali pewnie. Najpierw to trzeba je wszystkie zdobyć i później nie wiem, nie mam pojęcia. Nie zastanawiałem się tak daleko. Oberwałem. Nie bij. Daj mi życie. Żyćko. Nice. Fajna jest ta postać, bo może otwierać bezproblemowo skrzynki, tak o po prostu. O, oberwałem. Uff, jakbym stracił życie, no normalnie nie wiem, co zrobił. Ona może sobie otwierać kolczaste skrzynki, wiecie, skrzynki z kolcami są. Ciekawa postać, nie powiem, że nie. No, szybko trzeba dobiec do... Nie wiem w zasadzie gdzie. W ogóle, przez to, że mam... Nie wiem, czy mówiłem to na ostatnim odcinku, czy... W zasadzie to jest chyba pierwszy odcinek, jak ja dostałem fotel. O nie! Dobra, będzie na odcinku, trudno. Zapomniałem, bo zazwyczaj robię tak, że jak stopuję odcinek, to klikam escape, żeby czas na mnie leciał. I wiecie, nie muszę wtedy później tego wycinać, bo na przykład jak Isaaca w zasadzie tylko przyspieszam, nic więcej, to nie rozglądam się za bardzo za tym, czy wszystko jest dobrze dopasowane, czy nie miałem jakiejś przerwy, o której zapomniałem. I jak robię te przerwy, to i tak o niej zapomnę, więc wybaczcie mi, to będzie pół sekundy, nie zauważycie nawet, no. Kod pokazałem do gry. Taki ładny, amerykański. Tak czy inaczej, nie pamiętam, o czym mówiłem, bo miałem gang na pokój i sobie pogadałem z osobą. A, wiem, o czym mówiłem, nie wiem, czy mówiłem to na odcinku, czy nie, ale ja mówiłem, że chyba dostanę. Pierwszy odcinek, w którym siedzę na fotelu, nowym fotelu, z Diablo Chair. Był gdzieś tam na promocji w Media Expert, przyznam szczerze. I pomyślałem sobie, że wezmę, dorzucę do swojego prezentu urodzinowego. I taki zakupiłem. Jest giga dobry, tak mi się podoba na nim siedzenie. I przez to, że jestem trochę wyżej, trochę wyżej mogę dać mikrofon także. I mam nadzieję, że nie będzie słychać tych kliknięć. Właśnie to chciałem od początku powiedzieć, że tych kliknięć mam nadzieję, że nie słychać. Ale pewnie będzie słychać niektóre. Jaka bateria. To jest twoja galanteria. Pokaż mi swoją baterię. Nie, mam za dużo miejsca tutaj, żeby mieć super secret room. Na przykład tu, ale tu na dole to... Nie, aż muszę sprawdzić, bo tutaj na dole aż idealnie. A szkoda, idealnie by pasowało. Idziemy na piętro dalej. Pewnie ten odcinek jak wrzucę, to dopiero we wtorek. Może mi się uda gdzieś tam na 19 wyrzucić. Musiałbym mieć obrobiony ten odcinek i zrobiony do niego na TikToki i na shortsy. Shortsy i TikToki to jest to samo, jakby kogoś zaciekawiło, ale możecie wbić na TikToka. Będzie mi miło, jak wbijecie na TikToka i tam też zostawicie jakieś po sobie coś. Będzie miło, więcej nas na TikToku będzie. Będziemy się rozrastać wszędzie. A na TikToku jestem tak samo, PaperBoy. A nie, chyba na TikToku mam PaperBoy, tak mi się wydaje. Ale nie, chyba... Tak czy inaczej, no, będzie trzeba, to wrzucę linka. Nie oszukujmy się, linka wrzucę i będzie dobrze. O, ach te stop klatki wszystkie. Chodź tutaj, chodź ty przystojniaku na dół. Ugryzłem go. Pa, pa. O, pieniądze i klucz, i klucz, i pieniądze. O, nie! Wiedziałem, że mi ugryzie, no. Mam niemyty. A to mogę otworzyć. Oj, za darmo. Znaczy za klucz, żeby nie było. Co za karta? Strange. Teraz zacząłem speedrunować, bo mam parę rzeczy jeszcze do ogarnięcia się okazało na dzisiaj i na pewno nie wrzucę tego odcinka na poniedziałek, więc go zobaczycie we wtorek. Nagram go w poniedziałek i zobaczycie go we wtorek. Kiedyś ogarnę się życiowo. Obiecuję wam to, że kiedyś będzie czas, kiedy będę wrzucał codziennie odcinki i będę się wyrabiał. Dobra, przyznam się szczerze, gdyby nie fakt, że oglądałem serial dzisiaj, to bym wrzucił odcinek na czas. A zacząłem sobie oglądać serial Damer, Dachmer, Dararary, Damaharary, Daharararar. No ten, o tym wiecie, tym człowieku bardzo złym, co krzywdził innych.
I ja sobie go obejrzałem całego nawet i powiem szczerze, że spoko serial. I dzisiaj skończyłem. 3 ostatnie odcinki mi dzisiaj zostały, dlatego właśnie nie było odcinka na czas, bo oglądałem serial. Wszystko jasne. Nie wiem, a ja chyba pójdę na Devil Deal. A zresztą. O! A pound of flesh. Czyli rzeczy w sklepie są za ten? A ile by normalnie to kosztuje, czy nie? Jeżeli ja to wezmę. A ja bym to wziął i zobaczę, jak to wyjdzie. Najpierw bym zobaczył sklep, ale... Dobra, walić to. 15. Kurde, biorę. O nie, i żarówka nie działa, bo to jest nigdy nieaktywne i ten... Nigdy nie naładowane. A, najgorzej na świecie. Już nie jestem podręczny bojownik. Idę zobaczyć do sklepu, zobaczcie, jak to wygląda. Ciekawe, czy za jakie życie mam. Jakie są rzeczy w sklepie? <gasps> Faktycznie są za ten. A to mogę wziąć? Nie. Czy ja muszę zawsze zapłacić? To nieważne, czy latam, czy nie. Humbling bundle. Kurczę. Chciałbym. Wow. Czyli tutaj stracę serce za serce. A jak zrobię tak? Nice. Ciekawe. Ale to w zasadzie w sklepie mam za darmo rzeczy. To jest dobry deal życia. Właśnie sobie zdaję sprawę, że jak ja bym się teraz wyleczył jakimś cudem, na przykład tu znalazł secret room, chyba wyżej. A nie, dobrze. Muchy, muchy. Daj mi pieniądz. Życie. Dobra, nic mi nie dawaj. Ale jakbym znalazł tutaj życie gdzieś, to bym mógł iść wziąć na przykład kolejną rzecz. Jakąś baterię czy coś. No, ty tak to by było chyba. Chyba tak. Tak mi się wydaje. Jestem zwycięzcą. Tararara. Nie mam klucza, mam tylko jednego coina. Czuję się, jakbym grę zaczął dopiero. Nie! Oj, zdążę zrespić. Ha, mi prostak te muchy respią. Nie resp much! Gościu, o! Nie, ja go zabiłem. Nie możecie mnie o to oskarżyć. O nie, nie. Nie dam się o to oskarżyć. Siema, kupy. Fajnie jakbym trafiał, nie? A! To! 5 coinów. 7 coinów mam już. Bogaty jestem. Dobra, idziemy do Curse Roomu, bo tutaj za darmo wlecieć. Siup. O! O! I dał. Nie ma tabletki, która mi daje pieniądze. <laughs> Jakoś tak. Ja chcę to! To może nie, ale to chcę! Amnezja. O, jestem debilem! Czemu ja wlazłem w to swoją postacią? Jeszcze straciłem Devil Deala. Ha, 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 takie fajne rzeczy tam były. Gdzie jest moja galanteria? Czy jakoś tak to śpiewał ten słynny raper K. Raperka. Ale za 3 dychy były rzeczy. Albo były jakieś lepsze może. Może gra stwierdziła, nie, to jest za dobre, nie damy mu tego. To nie było zbyt mądre. Papa, papa, uspokójcie się. Jezus. Ja zaczynam ryzykować po prostu. O, o, o. Au. No nie chcę. A może? A zresztą. I dobra, sprawdźmy, czy jak wejdę, to zginę. Tak, tracę życie. O. Całe straciłem! Dobra, opłacało się. O, za 3 solhurty. Au, au, myrał. Ja czuję, że to nie będzie zbyt dobry run. Ja coś czuję, że nie ma sensu w ogóle go grania. Dzisiaj. No chodź tu. Nie wiem, ostatnio tą postacią taką tragedię gram, że to jest szok. Nie potrafię tą postacią dobrej gry zrobić jednej, dosłownie. I ja bym sobie chyba resetnął naprawdę tę gierkę. O, fajne. A jak łapkę Gapiego teraz użyję? Nie, nie mogę użyć na duchowej wersji łapki Gapiego. Ciekawe. Siema, duchowym.
Każdą postacią łapki Gapiego można używać wszędzie. Oprócz oczywiście. Oprócz Forgottenem. O, za darmo? O, za darmo? O. A, wybuchłem! Najgorzej. A miałem bulba. Bulb. Wiecie, żarówkę dostałem. No i już się nie poużywam. Kurczę, jak ja mam Gapiego, to chyba idę na te deale. Chyba na pewno, patrzcie, cyk, cztery muchy. Fajnie, jakbym miał ten trinket do mnożenia much, nie boostowania. Boostować to ja mogę, nie wiem, pieniądze w portfelu. Chociaż tego też nie robię. Frozen baby. Freezer baby, nie frozen. Nie. O, ale go zamroził ładnie. O! O, trafił go, ale nic mi nie zrobił poza tym, że go trafił. Pieniądz? Uuu, Champions Belt. O, ale bym chciał go. Nie dał mi pieniędzy, co za cham. Dobra, tutaj się nie stresujcie, panowie. Troszeczkę coinów. Czemu tego życia nie mogę wziąć? I druga skrzynka jest tragiczna. Ojej, dobra, wziąłem to, wrzucimy na bossie. Będzie dobrze. Champions Belt ominę. Siema, Faminę. A ty mi nic nie dasz, jak zwykle. Czemu zawsze trafiam Faminę? Ja nie wiem, jakiś ten boss jest, nie wiem, inny. O! Dobra, to strzelasz jak monstrum, całe szczęście. Soulhurt. I nic więcej. Mógłbym spróbować ewentualnie, to wiem, że tutaj nie będzie, czyli tam na dole może być. Secret room nadchodzę. I przy okazji mam parę miejsc, gdzie mógłby być super secret room. I tam, tabletka. Full health. Mam nadzieję, że to będzie exploded Daria. Nie, mam nadzieję. Ale piątkę coinów. Czekajcie. Tutaj chyba mam czysty pokój. Z lewej strony. I tutaj też jakbym poszedł, to mam chyba czysty. Tak. O. Wybuchnę was obu, panowie, czy niezbyt? Nie. I nic mi nie da. Dać mi pół serca na nim. Ile ja muszę mieć coinów? 15, nie? Żeby mieć Champions Belta. Albo wybuchnąć maszynę tamtą. Dobra, jak to mi daje po jednym coinie, to już nie chcę. Dał mi serce. Dobra, wybuchniemy po raz kolejny moją maszynę z pieniężny. Pieniężna maszyna. No i bierzemy. Oh yeah. Damage 8 prawie. 7,70 damage. Właśnie sobie przypomniałem, że ja grałem w taką fajną grę na telefonie. Znaczy to jest taka, wiecie, beznadziejny kliker na telefon, ale mi się podobał. W pracy tam gdzieś tam popykuję sobie, odpalony jest, ja sobie pracuję i czasami kliknę, żeby zebrać pieniądze od nich. I zapomniałem, że event jest jakiś tam specjalny i się kończy dzisiaj. I dzisiaj, no dzisiaj się kończy. I nie wiem, czy ja mam dwa przedmioty? Nie. Jeden. Chyba dobrze. Dobra, kliknąłem sobie ten event i on sobie tam działa powolutku. Turlaj powolutku, turlaj po cichu. Myślałem, że nic mi nie wypadło. Bombs Arki. No tak, mój jedyny klucz. Co się z nim stało? Straciłem go. Idealnie. Muchy. Muchy, muchy, to są duchy. Chyba nie jest najlepsza piosenka. O, więcej much dostałem. A, jestem bogaty. Muchnik jestem dzisiaj. O, pieniądze. Damage up. Treasure room mieliśmy. Teraz tylko na bossa i skończyliśmy ten runik piękny, ładniutki, skromniutki, seksiutki. O, bomba. Tak, nie wiem, przez chwilę miałem laga mózgu i tak się zastanawiam, czy ja faktycznie mam już... The stars. Czy ja faktycznie mam już treasure room zdobyty? No tak, troszeczkę mi tutaj coś tu nie pasowało, tak troszeczkę tylko nie pasowało mi.
Au. O, nie wybuchłem. Nie jestem pewny, że jest z drugiej strony ten boss. Jestem 100% pewny. Siup! Siup! <gasps> Ty strzelałeś! A nie, tak tutaj. Kto by się spodziewał? O, jaka ładna skrzynia. Doors, key, blocks and golden chest can be opened with <gasps> explosion. Chcę. To tylko to muszę sobie wyrzucić na tym bossie. Opa. Siup! Się nie spodziewał tego nawet. Hop. Chcę. Cyk. Wyrzucić chcę te rzeczy. Wziąć kartę. Abaddon. Kurczę, ale Abaddon byłby fajny. A będę go miał za 3 soul hearty, prawda? Zawsze. Biorę. Za 3 soul hearty. A, gdzie moje życie? <laughs> Kto mi życie ukradł? Halo! Dobra, kolejne piętro, więc ja mogę to porobić innego. Teraz jak stracę, to będzie mi smutno. Ale będzie giga mi smutno. Przy okazji, jak gram sobie w Isaaca, to sobie klikam właśnie tych pieniężników. Zbierają mi pieniądze. O, D12. Reroll. O, nie przeczytałem, co robię. Reroll any obstacle into another random obstacle, czyli... O, to ej, to? Pyk. Co tu się odwaliło? O, pieniądze dostałem. Tak po prostu? Za darmo? Fajne to. Ej, w zasadzie to fajna rzecz. Ja bym się tym pobawił chwilę. O, ugryzł mnie, nie, mój Devil Deal. A wybuchłem! Myślałem, że to nie wybucha. Wchodzi. O, Marka dostałem. Marek! The Lovers. Użyjmy. Biorę Marka. Marek zawsze, kurczę, tearsy. A nie, jednak nie tearsy. Damage tylko. Przepraszam, nie chciałem. Nie, ja wolałem kłódkę. Moja kłódka się wydaje taka przyjemna. Patrząc na to, że mam bomby, nie mam kluczy. Halo? Ktoś tutaj dowozi? 15 coinów, a mi ciągle damage wzrasta z coinami. O, życie. Życie. O! Proszę, że on jakoś tak właśnie to robi. Chciałem powiedzieć, że on tak jakoś dziwnie lubi sobie wybuchnąć czasami. I się jeszcze rozdwoić. Ty też wybuchasz. No kurczę, czemu same wybuchacze mi się trafiają? Czy ja im coś zrobiłem w tej grze? Co ja zrobiłem w tej grze, że ona mnie tak nienawidzi? A, trafiłem. O, bombę. Pozwólcie, że pozbieram sobie rzeczy stąd, przydadzą mi się bardziej niż wam. Sia, gurdy. Ale go muchy podżerały. No oberwałem, ale tam bez różnicy. Tears up? Czy to nie jest, nie, to nie jest maksymalne. Ale nie bije jakoś bardzo szybko. Dobra, na dół lecimy. Czemu by nie? Co za różnica? O nie, jeszcze dwa poziomy! Mam taką, wiecie, taki tutaj w tej grze jest taki ekspres do kawy, który mi tak dużo pieniędzy zarabia. I próbuję go ulepszyć. Dwa poziomy mi brakują, żeby go ulepszyć. Teraz to mi jest przykro. To mi jest smutno, nawet bym powiedział, nie przykro. Smutniutko. No, mucha. O, to bym chciał otworzyć. I tu mam speedbelta. O, jeszcze się pokurczyłem. Pyk, pyk, pyk. Ale pieniędzy. O tak, plus 0,48 damage. To jest ładny damage. A jakbym teraz dostał <gasps> Secret Harda i plus boost do damage'a 1000. Czemu w ogóle te pociski się świecą? Od kiedy? Chciałam... Nie chcę. Chciałam włączony jakiś tryb dla... Ała, to jest nie fair! Ja nie sięgam! Co za chamstwo. Ale mam damage ładny, na strzał wszystkich biorę. Jak ja bym chciał zawsze tak grać moim tutaj tym. No. Forgottenem. Nie wiem, jak się nazywa. Retrovision. No tak! Run bez Retrovision to nie run. Metal plate.
O, to idziemy na dół. Ale nagle ta gra się ładniejsza wydaje, jeżeli chodzi o mapę. Zobaczcie, jaka ta mapa jest nagle taka, nie wiem, ładna. A wystarczy tylko blur z tyłu. Mam w ogóle 40 monet, aż bym sobie poszedł do sklepu i zobaczył, co tam jest w ogóle. Siup! Zdążyłem, zanim uderzył. Carrion Queen! Mój ulubieniec. Co mam cię, ulubieńcu mój? Ale go tam potłukłem. Chociaż mało go bije. On na bomby bardzo słabo działa. Znaczy, słaby jest na te bomby. O! Cię panie, masz łyknij. Lekarstwo. Uuu, damage up kolejny. Gapi? Goathead. Nie, czekaj, bo nie wiem. A. The Nail nie chcę. Uuu, nie, ja może chcę The Nail. Kurczę, nie wiem. Goathead bym wziął. I Naila też bym wziął, ale to jest przedmiot aktywny, a mi przedmiot aktywny mój się podoba. Ja bym wziął to tym. A kurczę, jak ja wezmę to, duchową wersję, to i tak ja będę miał 3 Black Hearty dostanę. Dwa. Czemu dwa? Czemu dwa? Nie wiem, to chyba mogło być spoko. Wszystko. Wszystko, co bym chciał dostać, to właśnie dostałem. Jestem sexy. A nie dość, że latam, to jeszcze latam. To już jest, no, full. <gasps> Ukryj mnie. Jerła. Zamienię się w tą duchową wersję, bo tak nią nie gram, to przynajmniej życia na tej nie tracę. O, muchy. Gdzie jestem? Na którym piętrze? Dank Depsy 1. Ale w ogóle jaki speedrun, nie? 10 minut Dank Depsy 1. Jestem pełen podziwu, że umiem tak speedrunować jeszcze. To jest dziwne. Czekajcie, bo ten. Au. Nie! Uj, ja go nie ubiłem. Życie. Jest dobrze. Cyk, cyk. Jera mi się bardziej chyba przyda. Coś czuję. Chociaż nie mogę mieć dwóch rzeczy ze sobą. To by było. The world. No to szybkie przejście na secret roomik. Tam u góry nic nie ma. Siema, Gridzior. O, co się stało? Czemu nie dostałem quartera? Zawsze dostaję jakiś taki beznadziejny item, który mi nigdy nie jest potrzebny, a dzisiaj jak potrzebuję quarter, bo mam boosta od damage'a, to nie dostanę. Jest mi smutno. O, i ulepszyłem kawiarkę na 100%. Jestem zadowolony. Przynajmniej jedną rzecz dzisiaj zrobiłem dobrze. O! Nie gryź. Przepraszam, że czasami tak krzyczę, ale to jest emocje. Wiecie, jak na grzybobraniu. Idziecie i znajdujecie borowika jakiegoś takiego szlachetnego. O, biorę. Szlachetnego borowika. Takiego, o, borowiczka. No, więc to są emocje. No nie, no ty nie wyskakuj na mnie, jak ja stoję. Cyk. Oj, zdążyłem. Hangman. Bardzo przydatne, jak ja mam latanie. O, triple shot. Quadra shot. Wszystkie shoty. O! Nie wiem, co się tu stało, ale żyję. Czemu ty gwiździesz na mnie? Mój telefon na mnie gwizdał. Siz do glizdu, siz do glizdu, moje życie poszło w odstawkę. O, pieniądz. Moje życie pójdzie w odstawkę. O, wiedziałem, że tak będzie! Ale mam goat head. No ale tak czy siak, no straciłem życie niepotrzebnie. Jak mi smutno teraz. Ja cię kręcę. O, ale dobra, nieważne, żartowałem. Żartowałem, że mi smutno. On się mnie boi! A ja latam i nie możesz mi nic zrobić, ty klocku leżący. O, teraz to mi niepotrzebne to życie. Box.
Tu, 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 tu. Ciu, ciu, ciu. Biorę. Sia, byku. Ty też nie. Nie wiem nigdy, czy on strzela w... Bardzo bezużyteczny przedmiot. Nie wiem nigdy, czy on strzela we mnie, czy na boki, czy gdzie. Mam jerę. Nie chcę chyba dublować tych rzeczy. Są takie trochę useless. Idę stąd. Co za różnica. Nie ma różnicy dla mnie. O nie, matka mnie odepchła. 12 minut. Teraz musimy się pospieszyć na boss rusha. I byśmy jak zdążyli tam, to byłbym... Czy ja jestem głupi? Po co ja tę głowę używam? A ona nie daje mi boostów dużo. Uuu. Book of Revelation. Czy telepatia byłaby przydatna dla mnie? Book of Belial? Kurczę, nie wiem. Ta telepatia... Na niego na pewno. Ale czy na nie... Ile on ma? 11, a ten ma 17. Nie, no chyba wolę głowę kota. Zawsze będą muchy. O, nie chciałem. Nie chcąc to było. Ile to mi daje ta żarówka boosta? O, shot speed down. Ona mi daje po 0,50, to nie wiem, czy jest sens w ogóle. Nie, będę chyba sobie po prostu używał tej głowy kota. Więcej dostanę z niej nawet. O, ale pieniędzy. Uuu, glass ID miecza. Nieduży, ale zawsze, patrzcie, na strzała taki, a jak on tam się? Little Horn? Little Horn na strzała pada. Ale mam zasięg duży. Miałem jakiś taki efekt ciekawy. O, teraz mam jakiś triple shota. Lockdown. No, jakbym miał już dużego laka. To jest najgorsza maszyna, jak się ma ten, jak się gra Lostem. Ona zabija. Nie wiem, czy ja bym nie poszedł do sklepu i nie zobaczył, czy nie ma czegoś takiego tam ciekawego. To by mogło być ciekawe. A ja coś czuję, że ja nie dam rady sobie... Nie poradzę sobie z tym, z... Nie ma nic ciekawego. Coś czuję, że nie poradzę sobie z The Beasts, jak ja mam jedno życie. Ja bym musiał mieć... Nie, może ta faktycznie telepatia byłaby ciekawsza. Ja bym ją wziął. Fajna była głowa kota, ale telepatia może być ciekawsza. Przy okazji całe piętro będę robić właśnie z nią naładowaną. A tak to tego nie robię, bo głowę kota ciągle używam. Blank Rune. To ma random efekt każdej runy, nie? Random efekt runy. Agalas. Nie wiem, bardzo przy... O, The Fool. W tym przypadku, w którym jestem, The Fool mi się bardziej przyda. Co ja dostałem? Muchy? Ale bieda. Bieda w domu, dom z kartonu. Oj, nie oberwałem. Oj, ten jeszcze był wybuchający, ja podleciałem do niego jak do siebie. Nie wiem, ja czasami jestem jakiś inny. O nie, ja mam efekt tego, <laughs> najgorzej. The Game Kit. Syf. Miałem efekt Rua Wizard i strzelałem na boki zamiast ten. O, ty mnie przyciągłeś i wybuchłeś! Dlaczego? Dlaczego tak? Co to w ogóle za rzeczy? Tabletka. <laughs> Bad trip. Ej, w ogóle Heaven Times jest lepszy, jak się ma pół serca. Dopiero zauważyłem. Siema, matko. Dawaj tam, nie gadaj, głupot. Matulu. O. O, dziwo wyszło. Nie ma różnicy. O, ten beznadziejny miecz, który kiedyś będę musiał i tak wziąć, bo będę zbierać wszystkie osiągnięcia w tej grze. Damokles. Jednorazowe użycie. Przydatne. Co mamy? Ouija board. Mega Man. HP upa chyba wezmę. Pierwszy raz się zastanawiam, czy wziąć HP upa, to jest straszne. Ej, ja chcę Jerę! O, gdzie moja Jera? Jeszcze nie wiem, na co ją użyję, ale na co się użyję. Najlepiej na coś ciekawego. Na przykład na... nie wiem... 3 kraktki. <gasps> O, na kraktki mógłbym użyć. To nie jest głupie nawet. A ty wybuchasz i jeszcze mnie ściąga. O, wybuchłem.
Cóż, takie życie. Nie pluj we mnie, przyjacielu. Ja wiem, że my się nie lubimy. O, Try Baby albo random. Random. Slow effect. Mogę zamienić. Mogę odzyskać tamtą. Tamta była ciekawsza. O, HP, życie, nie HP. Brakuje mi jeszcze dosłownie 10 monet, żeby mieć maksymalny damage, jeżeli chodzi o... Co to za efekt był? 9 monet, żeby mieć oczywiście maksymalny damage z mojego tutaj przedmiotu boostującego damage za pieniądze, którego nigdy nie wiem, jak się nazywa. I dlatego wam nie powiem. Wydaje mi się, jestem prawie pewny, nawet na 100% jestem pewny, że te monety w 100% uzyskamy za chwileczkę. Czemu ja go na strzała nie zabiłem? Jakiego ma życia dużo. Przyjacielu, ty jesteś jakiś taki silny. Oj! Niechcący tu do was przyszedłem. <laughs> Nie spodziewałem się tego, że aż tam się teleportuję. O nie, najgorzej. Życie? Trzy monetki jeszcze, panowie. No i chlasnął mnie po prostu. Co za chłop w ogóle? Wziął i mnie chlasnął. Nie fajnie, wiecie? Nie fajnie. Ansus. Użyjmy. Idziemy do Secret Roomu. Może coś tutaj będzie. Szkoda, że Secret Room nie jest koło Boss Challenge Roomu. We need go to deeper. Mogę użyć i tutaj spróbować na przykład i dostać Crawl Space. Oczywiście nic to nie zmieni w całej mojej rozgrywce, bo dostanę... Friendzone? Okej, jeszcze tak z dwa przedmioty i muchy i mogę się pobawić z wami. Wiem, gdzie mógłbym mieć... O, nie fajny jesteś, przyjacielu. Wiem, gdzie mógłbym mieć pieniądze. Gdzie mógłbym dostać. Przestańcie mnie bić wszyscy! Tu mogę mieć. To by było fajne, jakbym bił się z aniołami. Bo to wiecie, tam boostuje, że... To powoduje, że z aniołów wypadają normalne przedmioty, a nie tam. A klucze. Ja idę po życie jakieś. O, ale najpierw może sobie odwiedzę ten pokoik. A, żartowałem. Ja chyba sobie pójdę po życie te. O, idealnie. A gdyby to jeszcze był ciekawy pokój, ciekawy przedmiot. To bym się skusił, ale tak... Nie teleportujcie mnie, co ja wam zrobiłem, panowie, jedno. Dad's note. Notatka taty mówi, że wróci o 18, poszedł po mleko.
Just get over it.
Oni nigdy nie wracają. O!
How can you have spent our savings?
Nie! Nie wiem, zacząłem wszystkie guziki klikać i się troszeczkę przeraziłem, bo tak jakby, no, tak jak mówię, wszystkie guziki poszły w ruch. Żeby tylko nie oberwać. Taktyka! Wszystkie guziki. Moja ulubiona taktyka. Wiem, że na którejś bossie, i to chyba na basemencie mieliśmy aż klucz. Jestem tego 100% pewny, bo tam go zostawiłem, ale... Wiem kiedy. Ale fajnie, jakbym pozwiedzał się jeszcze te treasure roomy, tak na wszelki wypadek, jakby się okazało, że jednak mylę się. Nie, no nie mylę się raczej. Jestem... O, tu mam nawet cracked key. A, nawet to użyję.
Look at who he has to look up to.
Amnezja może nie. Oj, the fool.
Shut up, Maggie. Shut up.
Użyjmy z tego cracked key jednego.
Like this, I'm leaving.
Au.
Leave. We'll be fine without you.
Au!
Abandon us yourself.
Au! Ja nie wiem, co się dzieje, zdechnę! Patrzę, patrzę, ja cię kręcę. Chyba ugryzłem się w ręce. Ja zdechnę. Ja mam za mało życia, żeby pokonać The Beast. Najpierw klucz. O, życie, dzięki. O, witajcie. Tak jakby było zbyt trudno, to właśnie mam jeszcze kolejny do pokonania.
Mam cię. Mam cię. Dobra, nice. <laughs> Jak blisko. Prawie zdechłem. Dobra, mamy więcej życia. Mam jeszcze kilka takich prób. Uuu. Znaczy, jakby nie patrzeć, no mam jeszcze opcję pogrania duchem. Może nie będzie tak potężny damage, ale... A jakby nie patrzeć, zawsze to coś będzie, prawda? Nie musi to... Nie, no to jest chamstwo. Dobra, ubiję najpierw tych, bo bardziej mnie przerażają. O! Pół serca. O! O! Żyję. Nie chcę tu iść. Tak, jakoś tak chcę się przeżyć. Witaj. Przyjaciel. Bomby. Więcej bomb. Więcej was matka nie miała! Które to jest piętro? Kapsa 1.
Confess your sins.
Ja nie dożyję.
Save.
Nie rób tak. Dobra, tu już sobie podciśniemy z tego. Ile mam? Mam 16. No to idę stąd. O, to jednak nie idę stąd. Chociaż tu ich mogłem pokonać zresztą. To nie ma różnicy.
Salvation.
Bomba.
Pray with us.
Nie idźcie tam. Ostrzegałem. Co? Nie znam tabletka? O, myślałem, że jakiś HP up. Jak ja bym się ucieszył z HP upa. Nie wiem, co go zabiło, ale się cieszę. Shot speed up. Uuu. Ten fajny przedmiot. To jest bombiarz, on tam. On jeszcze zginął. 10 coinów dostałem. O nie! Smutno! A! <laughs> Ja nie wiem, no. Ja nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. O, super ball. Chodzę. Dwa piętra. Kraktki! No, nie, no wiedziałem, że tu jest. Ale pieniędzy. Użyjemy sobie, idziemy po ten kraktki. Chyba ostatni, jaki mam tutaj na tym piętrze. Heaven Timeses. To jest bardzo fajna tabletka. Ja się z niej ucieszę. Mogę nie walczyć z tobą? Mogę zostawić cię w spokoju? A! Ham. Wow, ale jestem... O Jezus, ty się uspokój. Chciałem powiedzieć, że jestem wojownik Teksasu, ale... Nice. O, The Lovers! Byleby tylko odblokować Tainted. Nie muszę pokonać The Beast. Ja chcę tylko odblokować Tainted postać. Ja chcę odblokować Tainted. Boże, jak ja się cieszę naprawdę, że te... Żyłeś. Ja się naprawdę cieszę, że... A może tutaj bym spróbował? Aj! <laughs> Jak głupi, nie, najgorzej! Cóż, było miło, ale się skończyło, widzimy się w następnym odcinku. No i trzym się!